Pierogi ruskie. Pierogi ruskie to jedne z wielu rodzajów pierogów, które przygotowujemy co jakiś czas w kuchni. Wbrew pozorom nie mają one nic wspólnego z Rosją. Znane są najbardziej w Polsce i na Ukrainie. Pierogi ruskie można przygotować zarówno ze skwarkami, jak i z cebulą, albo po prostu przyprawione solą, pieprzem lub dowolną przyprawą. Do ich przygotowania potrzebujemy następujące składniki: ziemniaki, biały ser, cebulę, masło, sól, pieprz, a do ciasta mąkę pszenną, żółtko, ciepłą wodę, masło i sól. Najpierw przeciskamy ugotowane ziemniaki przez praskę do ziemniaków, aby łatwiej połączyły się one z białym serem i innymi składnikami. Biały ser również przeciskamy przez praskę. Następnie kroimy w drobną kostkę cebulę. Na rozgrzanej patelni musimy rozpuścić masło i na tym maśle podsmażymy pokrojoną wcześniej cebulę. Podsmażamy ją do momentu, aż się zarumieni i zmięknie. Podsmażoną cebulę wrzucamy do ziemniaków i białego sera i przyprawiamy pieprzem oraz solą. Następnie mieszamy najlepiej ręcznie farsz do pierogów, tak aby dokładnie połączyły się wszystkie składniki. Teraz zabieramy się za ciasto. Za pomocą przesiewacza do mąki przesiewamy mąkę pszenną, wbijamy żółtko, dodajemy soli oraz kostkę masła, czy kawałek masła i wyrabiamy ręcznie co jakiś czas, dolewając ciepłej wody, aż wykorzystamy całą wodę, czyli szklankę. Cały czas wyrabiamy ciasto, następnie ciasto na stole ubijamy, najpierw trochę ręcznie. Warto sobie posypać mąkę na stół, aby się ciasto nie przyklejało do niego. Następnie, kiedy już go mocno rozgnieciemy, trzeba go za pomocą wałka rozwałkować. Jeszcze podzieliliśmy sobie na pół to ciasto. Jeszcze podzieliliśmy na pół, aby te rozwałkowane placki ciasta nie były zbyt wielkiej średnicy, no bo się nie zmieściłyby się po prostu na naszym stole. I rozwałkowujemy w każdą stronę, tak aby powstały w miarę cienkie plastry. I za pomocą najlepiej szklanki wycinamy kółka, do których będziemy wkładać farsz. Pierwszy sposób to ręczne zawijanie pierogów. Wkładamy do środka farsz naszego kółka, następnie go zawijamy i brzegi, czyli połączenie tego koła ugniatamy palcem. No i taki jeden z pierogów jest gotowy. Drugi sposób, łatwiejszy, chyba szybszy, to wykorzystanie specjalnej formy do pierogów. Kładziemy do niej nasze kółko wycięte za pomocą szklanki, do środka farsz i zamykamy foremkę. W zasadzie to już jest gotowy ostatecznie pierożek. No teraz możemy go dodatkowo ugnieść. Do gotującej wody wsypujemy łyżeczkę soli, no i dodajemy pierogi. Wrzucamy te pierogi, gotujemy kilka minut, aż wypłyną. Możemy jeszcze po krótkiej chwili pomieszać, lepiej przykryć garnek pokrywką. Pierogi wyciągamy i w zasadzie są już gotowe. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy.